Cześć wszystkim i witajcie. Dziś mam bezprzewodowe słuchawki SteelSeries Arctis 7 Plus i pokażę Wam, co jest w środku pudełka. Aby otworzyć to pudełko, musimy przeciąć taśmę, która jest tutaj, potem je rozpakować. Musimy to zrobić bardzo ostrożnie w przypadku słuchawek, które nie są naprawdę diameż. Teraz możemy je dokładnie otworzyć. Tutaj możemy znaleźć same słuchawki. Poczekaj chwilę. A to nasze słuchawki. Jak widzę, tutaj jest bezprzewodowy adapter 2.4, karta sieciowa GHz, nasze słuchawki. A tutaj mamy kilka kabli. Jak widzę, jest kabel USB typu A do USB typu C. Tutaj jest adapter USB typu C do typu A, a tutaj jest jack do USB mikro. Oto nasza instrukcja obsługi. To wszystko. Mam nadzieję, że to pomoże. Do widzenia.